Wiesz co, ona oprócz tego, że ona ma właśnie dużo owocu i ona ma taką kwasowość dosyć podwyższoną, to dla mnie ono jest właśnie takie złożone. To nie jest takie chardonnay, jakbyś pił z Francji, z kolei to też nie jest takie chardonnay kalifornijskie, które jest mocno beczkowe. Ono jest takie aksamitne. To jest w ogóle chyba idealne, idealne słowo, że ono ma trochę ciała w sobie, ma trochę tej struktury, ono ma też trzynaście procent, dwanaście i pół procent alkoholu, ale gdzieś tam ono jest takie, no jest dosyć długie też. Winnica Pandolfa i Battista, czyli Chardonnay z regionu Emilia-Romagna we Włoszech. dwa tysiące osiemnasty rok. Chardonnay, które leżakowało na osadzie drożdżowym przez trzy miesiące, co dodaje mu takiej złożoności, takich aromatów, powiedzmy troszkę woskowych, troszkę migdałowych. Sporo kwasowości, ale bardzo ładnie ułożonej. Wino dosyć długie. Kiedy wino jest długie, mówimy, że mamy taki dłuższy aftertaste, czyli nawet po przełknięciu już tego wina my sporo czasu jeszcze czujemy je w ustach i czujemy jego smak. Bardzo dużo owoców, sporo cytrusów, gruszek, dzięki glebie, która występuje w tej winnicy, czyli gleby, która jest bogata w wapień. Sporo też takiej mineralności, którą możemy odczuwać takim, powiedzmy, delikatnym musowaniem na języku. dwanaście i pół procent alkoholu, który jest zupełnie niewyczuwalny, kwasowość nam go super łagodzi. Wino, które możemy zarówno parować z jedzeniem, jak i pić samo. Uważam, że rewelacyjnie sprawdzi się zarówno na lato, jak i na jesień. Polecam wszystkim serdecznie.